Cześć, witam Was dzisiaj na moim kanale. Dzisiaj rozpoczynam cykl Prawo i biznes, Prawo i nieruchomości i rozmowy z ekspertami. W dzisiejszym odcinku przeprowadzę rozmowę z Dianą Ładak. Cześć, Diana.
Cześć, Ada.
Diana jest ekspertką kredytową i rzeczoznawcą majątkowym. Z Dianą poznałyśmy się w Szkole Głównej Handlowej na studiach z zakresu wyceny nieruchomości, na studiach podyplomowych. Ostatnio widziałyśmy się chyba ponad rok temu, no nie?
Zdecydowanie tak.
<laughs> Zdecydowanie. Powiedz, Diana, jaka była Twoja droga do zawodu rzeczoznawcy majątkowego?
Droga przede wszystkim bardzo długa.
Mhm.
<laughs> Długa i pracochłonna, ale myślę, że warta tej pracy i poświęcenia, które trzeba było dokonać, tak? Przede wszystkim jest to okres studiów podyplomowych, który trwa rok czasu, no i następnie praktyka zawodowa, gdzie trzeba wykonać odpowiednią ilość operatów samodzielnie, które oczywiście są sprawdzane przez prowadzącego praktykę, no i następnie owiany już różnymi legendami egzamin przed Komisją Państwową, który jest bardzo trudny. No, mnie się udało go zdać za pierwszym razem, także z tego powodu jestem bardzo z siebie dumna. No i jest to na pewno taki zawód, w którym będę chciała się dalej rozwijać i rozwijać swoją pasję do rynku nieruchomości.
Muszę Wam powiedzieć, że Diana była jedną z lepszych uczennic, jedną z lepszych studentek właśnie u nas na roku podczas wyceny nieruchomości, więc ja nie miałam wątpliwości, że uda Ci się zdać za pierwszym razem. Pamiętam, że egzaminy, które mieliśmy, to zdawałaś na piątki, <laughs> tak? Obronę chyba też na piątkę, prawda? No właśnie, tak dobrze pamiętam. A powiedz, jak długo działasz w ogóle na rynku nieruchomości? Jak ta Twoja droga się zaczęła? Kiedy się pojawiła taka myśl, że a może właśnie pójdę w kierunku rzeczoznawstwa?
Wiesz, no, jeśli chodzi o rynek nieruchomości, to ja na nim funkcjonuję już od dobrze ponad 15 lat.
Mhm.
Zaczynałam jako doradca hipoteczny w jednym z banków i jako doradca hipoteczny i pracownik obsługi kredytów hipotecznych pracowałam przez kilka ładnych lat. Później zdecydowałam o rozszerzeniu swojego portfela banków, które mogę klientom oferować, więc zaczęłam pracować jako pośrednik w jednej z największych firm doradztwa kredytowego na rynku.
To był bardzo dobry pomysł i bardzo dobry krok z mojej strony, ze względu na to, że perspektywa posiadania w portfelu kilkunastu, kilkudziesięciu czasem banków, no jednak daje dużo większe możliwości spełnienia oczekiwań klienta, tak?
Mhm.
I znalezienia dla niego tego wymarzonego finansowania na wymarzoną nieruchomość.
Mhm.
Ale to jest też taki zawód, który wymaga bardzo dużo pracy, bardzo dużo wiedzy, jeśli chodzi o prawne aspekty związane z rynkiem nieruchomości.
Mhm.
I to w moim życiu miało na pewno duże znaczenie i właśnie chęć pójścia dalej w kierunku rozwijania się jako rzeczoznawca majątkowy.
Mhm.
I stąd właśnie decyzja o studiach w tym kierunku. Nie ukrywam, że sam pomysł rozwijania się jako rzeczoznawca wpadł mi do głowy już kilka ładnych lat temu, ale zawsze były jakieś inne, ważniejsze życiowe tematy, dzieci i tak dalej, więc to wszystko zostało tak odłożone w czasie.
Mhm. Mhm.
No, 2 lata temu udało mi się ostatecznie <laughs> podjąć to wyzwanie i rozpocząć studia. I na dziś oceniam, że to był bardzo dobry moment. Trzeba do wszystkiego dojrzeć.
Dobrze, to właśnie, może właśnie wcześniej to nie był taki dobry moment, może jeszcze nie byłaś na to gotowa, nie?
Myślę, że tak. Myślę, że tak.
Mhm. A powiedz mi, bo mnie w sumie moich klientów chyba najbardziej dziwi to, jak mamy jakieś właśnie sprawy o zniesienie współwłasności czy o podział majątku dorobkowego i wszystkie te takie sprawy właśnie związane z wyceną nieruchomości, gdzie no, zdarza się po kilka wycen i to nierzadko, bo dosyć często się to zdarza. Jak to jest, że jedna wycena to jest, załóżmy, jakiegoś domu czy gospodarstwa, to jest 100 czy 200 tysięcy, a inna wycena wskazuje na to, że to jest 500 czy 600 tysięcy. Skąd ta różnica?
Czy tak, jeśli chodzi o różnice w wycenach nieruchomości, no pewien poziom różnicy jest akceptowalny i jest jakby naturalny, ponieważ wycena nieruchomości to tak jakby próba znalezienia takiej potencjalnej ceny, za jaką tą nieruchomość można by było kupić, sprzedać.
Mhm. Mhm.
No wiadomo, że rynek nieruchomości i decyzje klientów o zakupie no zawsze są trochę subiektywne, wiążą się z pewnymi emocjami, tak? Więc każdy klient jest w stanie trochę inną cenę za tą nieruchomość zapłacić. To samo mamy też jako odzwierciedlenie wycen, więc pewien poziom różnicy jest jak najbardziej akceptowalny, bo każdy z nas rzeczoznawców Może delikatnie inaczej ocenić pewne cechy, które są ocenne, typu lokalizacja, typu standard na przykład, ale nie powinny to być drastyczne różnice.
Mhm. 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 Mhm.
Raczej nie ocenimy lokalizacji jeden rzeczoznawca jako bardzo dobry, a drugi jako przeciętną.
Mhm.
To może być różnica bardzo dobry, dobry, tak?
Mhm. Mhm.
I z tego mogą wynikać pewne rozbieżności. Mogą też wynikać z przyjętych do porównań nieruchomości, tak?
Mhm.
Ale taki poziom akceptowalny, no to jest mniej więcej różnica rzędu 10, 15, może 20%, tak?
Mhm. Mhm.
Natomiast jeżeli mówimy o różnicach rzędu kilkaset procent, to wynika to już tylko i wyłącznie z błędu, który musiał popełnić któryś z tych rzeczoznawców, bądź każdy z nich, bo i tak się czasem zdarza.
No właśnie. Mhm. No właśnie. No właśnie.
No to już są sytuacje, które pewnie musi wyjaśnić odpowiednia, czy to Komisja Odpowiedzialności Zawodowej, czy jakaś inna jednostka, bądź też sąd, bo i tak się zdarza.
Mhm.
Na pewno jest to zawód, zawód rzeczoznawcy majątkowego jest na pewno takim zawodem trudnym ze względu na to, że łatwo jest jednak dać się klientowi poddać, tak?
Manipulować?
Zmanipulować, tak?
Mhm.
No i gdzieś rzeczoznawca majątkowy musi mieć ten kręgosłup dość silny, żeby uniknąć takich sytuacji, tak?
Mhm. Mhm.
Oczywistym jest, że nasza wycena jest dla klienta bardzo istotna i warta dość dużo, tak?
Mhm. Mhm.
Bo może dla niego oznaczać zysk lub stratę liczoną w dziesiątkach tysięcy złotych.
Mhm. Mhm. Okej.
Natomiast no, będąc rzeczoznawcą majątkowym, musimy sobie też zdawać sprawę z tego, że nasz klient to jest jedna strona tej transakcji, ale gdzieś jest też ta druga.
Mhm. Mhm.
No i myślę, że trzeba się jednak kierować taką etyką po prostu tego zawodu, żeby jakby widzieć też w tej drugiej stronie klienta i jego ewentualną potencjalną stratę lub zysk.
Mhm.
Tak więc trzeba po prostu zachować neutralność i zrobić wszystko, żeby ta wartość, którą wycenimy, no była jak najbardziej obiektywna.
Mhm. Okej. Czyli te takie zasłyszane od ludzi, od klientów informacje, że ja mogę zadzwonić do rzeczoznawcy i powiedzieć mu, że ja chcę, żeby wycena była na 200 tysięcy i on na to przystanie, to jest prawda, że zdarzają się takie sytuacje?
Pewnie się zdarzają.
Mhm.
Natomiast No,
Pewnie tak jak w każdym zawodzie, prawda?
dokładnie. W każdym zawodzie zdarzają się jakieś czarne owce.
Mhm. Mhm.
Mam nadzieję, liczę na to, że jednak jest to gdzieś mniejszość, jeśli chodzi o całe grono rzeczoznawców majątkowych, choć tak jak mówię, na pewno zdarzają się też takie sytuacje.
Mhm. Się zdarzają. Mhm. Czyli mówisz, że ta granica tego błędu to może być takie 15-20%, tak?
W mojej ocenie nie ma tego nigdzie w żadnych przepisach określonego wprost.
Mhm. Mhm.
Natomiast no, jakby przyjmując no jakby różne doświadczenia, tak ja w ogóle lubię robić różnego rodzaju analizy takie matematyczne, więc czasem nawet na tej samej bazie, tak, tylko przyjmując różne właśnie oceny pewnych cech, możemy właśnie taką rozbieżność wyniku otrzymać, tak, czy stosując różne metody w ramach danego podejścia.
Mhm. Mhm. Mhm.
Więc no, w mojej ocenie taki poziom błędu, nawet nie nazwałabym tego błędem, po prostu taki poziom rozbieżności pomiędzy wycenami jest jak najbardziej naturalny.
Mhm.
Natomiast jeżeli jest on większy, no to już należałoby się temu przyjrzeć.
Mhm. A powiedz, bo Ty właśnie jako ekspert taki do spraw kredytów, do spraw nieruchomości, też masz do czynienia z wieloma różnymi wycenami, widzisz dużo tych operatów. Jakie najczęściej widzisz błędy? Czy to jest niewłaściwy dobór tych nieruchomości podobnych, czy to jest może zastosowanie niewłaściwej metody, niewłaściwego podejścia?
Zdarzają się bardzo różne te błędy.
Mhm.
Jeżeli chodzi o taką, można powiedzieć, ich wagę <laughs> bądź skalę ich wielkości, to na pewno największym z możliwych błędów jest niewłaściwy dobór podejścia do wyceny, tak?
Mhm. Mhm. Mhm.
No tutaj jakby przepisy dość jasno mówią, jakie mamy możliwości i kiedy, jakie podejście należy zastosować, choć nie ukrywam, że zdarza się,
Mhm. Mhm.
że zastosowane zostaje złe podejście, niewłaściwe, no i to na pewno wypacza wynik znacznie.
Mhm. Mhm.
Natomiast takich mniejszych <laughs> wagowo błędów, które zdarzają się bardzo często w wycenach, z którymi się stykam w tej jakby drugiej mojej branży działalności, to najczęściej są, powiedziałabym, takie dość sztampowe podejście do tej wyceny, tak?
Mhm. Mhm. Okej.
Czyli nie, jakby rzeczoznawca nie skupia się za bardzo na tej wycenie, robi ją po prostu szybko
Mhm. Nie chce się wczuć jakby w tą nieruchomość. Mhm.
i ona ma wtedy szereg różnych wad. Najczęściej jest to pominięcie w ogóle aspektu badania trendu zmiany cen wraz z upływem czasu i całkowite jakby brak wyliczenia w jakikolwiek sposób wag cech rynkowych, czy wyszukania tych wag cech rynkowych i w ogóle cech rynkowych.
Mhm. Mhm. Mhm.
Przyjmowanie ich na zasadzie takie same zawsze, taka sama waga, a to nie do końca tak wygląda, tak?
A powiedz mi, czy taki inwestor działający właśnie na rynku nieruchomości bez pomocy rzeczoznawcy jest w stanie gdzieś wychwycić te błędy, żeby gdzieś tam mu się ta żółta lampka zaświeciła, czy jednak potrzebuje pomocy rzeczoznawcy, żeby nawet, no właśnie ma dwie takie wyceny, jedną na 100 tysięcy, drugą na 500 tysięcy, no i no jak, bo wiadomo, że zawsze temu, kto musi zapłacić, będzie zależało na tym, żeby zapłacić jak najmniej, a temu, kto ma dostać, będzie zależało, żeby to było jak najwięcej. No i teraz, bo no nie ukrywajmy, no nie jest to też takie proste, żeby obalić ten operat, ani sąd tak bardzo w trakcie rozprawy nie zna się na tym, nie wie, w jaki sposób rzeczoznawca to wycenia, jaki powinien zastosować podejście, czy rzeczoznawca dobrał właściwe nieruchomości podobne, jak on ten trend wyliczył. No nie jest to też takie proste. No, i no chyba tutaj tak ja dochodzę do takiego wniosku, że chyba najlepiej z takimi dwoma wycenami zgłosić się po prostu do rzeczoznawcy majątkowego, takiego niezależnego od tych dwóch, który byłby to w stanie tak na świeżo po prostu ocenić, który z tych operatów zawiera błędy, jakie one są wagi, która z tych nieruchomości jest bliższa tej wartości rynkowej, prawda?
Zgadza się. Zgadza się. Czasem inwestor jest w stanie to oszacować sam. Przy dobrze rozwiniętych rynkach nieruchomości, no jakby jesteśmy w stanie wyczuć, która z tych wartości gdzieś bardziej odpowiada temu, co się na rynku dzieje.
Mhm.
Gorzej jest w przypadku takich rynków mniej rozwiniętych, gdzie tych transakcji jest mało, gdzie te transakcje są na tyle różnymi nieruchomościami, że ciężko to oszacować takiemu przeciętnemu inwestorowi na rynku i wtedy faktycznie bez pomocy rzeczoznawcy majątkowego będzie bardzo ciężko.
Mhm. Mhm.
No tylko teraz mamy dwie wyceny zrobione przez dwóch rzeczoznawców majątkowych, no i skąd wiemy, że ta trzecia będzie właściwa, tak?
Mhm. Mhm. Będzie właściwa. Mhm.
No tutaj niestety myślę, że warto albo posiłkować się kimś z polecenia,
Mhm.
no bądź trochę sobie jednak zadać trudu i samemu zweryfikować choćby te podstawowe informacje, o których już wspomniałam, tak?
Mhm. Mhm.
Czyli właśnie to, czy w ogóle, tak, jest jakaś wzmianka na temat badania trendu czasowego, czy jest oszacowanie wag cech rynkowych, czy one są po prostu, mówiąc kolokwialnie, spisane z palca.
Mhm.
No, czy jest jakieś uzasadnienie do tego, jakie zostało przyjęte podejście do wyceny, czy jest uzasadnienie wyniku na końcu, tak, i jak ono wygląda.
Mhm.
No myślę, że to są takie podstawowe rzeczy, które każdy gdzieś tam jest w stanie bardzo prosto zweryfikować. Jeżeli tego nie ma, no to znaczy, że coś zostało pominięte.
A powiedz, Diana, z jakimi Ty najciekawszymi sytuacjami właśnie na rynku nieruchomości się spotkałaś, z jakimi wycenami ciekawymi się spotkałaś, czy coś Cię zaskoczyło, coś Cię zdziwiło?
Powiem szczerze, że generalnie dużo rzeczy mnie zaskakuje. Ja w ogóle rozpatruję trochę ten zawód w taki sposób, że jakby jadąc na kolejną wycenę nieruchomości, nigdy do końca nie wiem, czego się mogę spodziewać, tak?
Mhm.
Czasem jest tak, że jadę po rozmowie telefonicznej z klientem wycenić teoretycznie zwykły domek, gdzie jak dojeżdżam, okazuje się, że jest to jakaś perełka, tak? Bo jest to dom, nie wiem, przedwojenny, w ciekawej architekturze, wybudowany w środku lasu na przykład, tak?
Mhm. Mhm. Aha.
I to są takie rzeczy, takie smaczki, które bardzo lubię w tym zawodzie, tak?
Mhm.
Generalnie nie unikam
Wyceny.
żadnej wyceny, tak?
Mhm. Mhm.
Traktuję to trochę jako nowe wyzwania i nowe możliwości dla mnie rozwojowe.
Mhm.
I to jest na pewno bardzo ciekawe.
Pamiętam, jak jedna z naszych, moja zresztą promotorka, twoja chyba akurat nie, ale jedna z moich promotorek do operatu szacunkowego mówiła, że właśnie w tym zawodzie nie można się niczego bać i że należy sobie, że każdą wycenę należy traktować jako kolejne wyzwanie.
Mhm. Zdecydowanie tak jest.
O, widzisz, zgadzasz się z tym jednym słowem.
<laughs>
A powiedz nam trochę tak od kulis Twojej pracy, jak to wygląda, jak dostajesz zlecenie, no załóżmy wyceny lokalu mieszkalnego czy domku jednorodzinnego. Jak to jest? Co po kolei robisz?
No nie ukrywam, że jest to praca bardzo analityczna, która wymaga zgromadzenia szeregu różnych danych, które później trzeba przeanalizować, opracować.
Mhm. Mhm. Mhm.
Samo wykonanie operatu szacunkowego to już jest etap końcowy.
Mhm.
<laughs> To już jest taka wisienka na torcie.
Mhm. Mhm.
Wcześniej jest właśnie bardzo dużo takiej pracy technicznej, tak, operacyjnej można powiedzieć.
Mhm. Mhm.
No oczywiście, wiadomo, trzeba tą nieruchomość zobaczyć. Trzeba uzyskać szereg informacji od sprzedającego tą nieruchomość, tak, dotyczącej jej stanu technicznego, dotyczącej jej przede wszystkim stanu prawnego, tak, tutaj cała dokumentacja związana z tym.
Mhm. Mhm. Mhm.
Później należy zgromadzić analogiczne w zasadzie dane na temat nieruchomości porównawczych.
Mhm.
I tutaj analizujemy bardzo mocno rynek, na którym ta nieruchomość się znajduje. To jest praca taka no, <laughs> matematyczna, można powiedzieć, tak?
Okej.
Co byś poradziła właśnie takiemu inwestorowi działającemu w branży nieruchomości, który chciałby jakby zrobić krok naprzód i do tej pory trochę flipował, trochę zajmował się wynajmem nieruchomości, a teraz chciałby wejść właśnie w jakąś taką mniejszą deweloperkę, wybudować jakieś bliźniaki, jakąś taką zabudowę szeregową. Jakie dokumenty powinien sprawdzić? Czy powinien nawiązać współpracę z rzeczoznawcą? Co byś mu doradziła?
Generalnie każdy inwestor na rynku nieruchomości, myślę, że jeśli nie ma sam odpowiedniej wiedzy podstawowej, to powinien na pewno skorzystać z usług jakiegoś specjalisty na rynku nieruchomości. To oczywiście może być rzeczoznawca, może to być ekspert kredytowy, może to być pośrednik na rynku nieruchomości, może to być notariusz, tak? Ale na pewno warto z kimś się skonsultować, jeżeli sami nie posiadamy odpowiedniej wiedzy. To, co na pewno trzeba zawsze sprawdzić, to jest niewątpliwie stan prawny nieruchomości, a więc to, czy nieruchomość ma założoną księgę wieczystą, czy też nie. Jeżeli ma, no to musimy sprawdzić, jakie są obciążenia na tej nieruchomości, a więc dział trzeci, czwarty. Musimy sprawdzić, czy zapisy w dziale drugim, a więc właściciel pokrywa się z osobą, która chce z nami tej transakcji dokonać. Jeżeli nie, to z czego to wynika, jakie są dokumenty potwierdzające, że ta osoba ma prawo własności, prawo do decydowania, dysponowania tą nieruchomością. Jeżeli mówimy o małym potencjalnym deweloperze, no to tutaj na pewno tych kwestii do sprawdzenia jest znacznie więcej, no bo oczywiście musimy też sprawdzić dokumenty, które świadczą o przeznaczeniu tej nieruchomości, a więc albo miejscowy plan zagospodarowania, może to być decyzja o warunkach zabudowy i tak dalej. No musimy na pewno sprawdzić, że będzie można tam wybudować to wymarzone osiedle i czy faktycznie aż osiedle, bo może być tak, że będzie można wybudować, ale na przykład tylko jeden dom.
Czy on może tam budować? <laughs>
Więc to są takie kwestie, które są bardzo istotne, bo mogą kosztować dość sporo pieniędzy.
No tak.
Więc tutaj na pewno to są te podstawowe rzeczy, które należałoby zweryfikować. Jeżeli mówimy o takim akurat inwestorze, który gdzieś tam myśli o wybudowaniu osiedla, no to należałoby też sprawdzić, czy to finansowo się spina, tak? No tu już rzeczoznawca majątkowy byłby niezbędny, tak?
Mhm.
A więc aby oszacować, za ile my możemy jako potencjalny inwestor zakupić ten grunt, żeby biorąc pod uwagę swoje zamierzenia, no, żeby to się wszystko finansowo nam spięło i żebyśmy na tym zarobili, tak?
Mhm. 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 I później za ile sprzedać, nie?
Dokładnie.
No właśnie. A powiedz mi, czy tobie zdarzali się tacy klienci, którzy zupełnie inaczej przedstawiali stan prawny swojej nieruchomości, zamierzenie bądź niezamierzenie, albo nawet stan techniczny swojej nieruchomości i kiedy ty przyjeżdżałaś i patrzyłaś w dokumenty, robiłaś wielkie oczy, że o kurczę, rozmawialiśmy o czymś zupełnie innym.
No zdecydowanie, może nie zdarza się to bardzo często, ale zdarza się.
Zdarza się.
Zdarza się i nie są to jakieś odosobnione przypadki. Wynika to z wielu rzeczy. Z braku odpowiedniej wiedzy.
Mhm. Mhm.
Czasem jest to robione z pełną premedytacją.
Mhm.
Bardzo różnie to wygląda. Czasem jest to spowodowane tym, że gdzieś do tej nieruchomości swojej własnej klient podchodzi w sposób emocjonalny i ciężko mu zaakceptować prawdę, tak?
Mhm.
Bardzo, bardzo różne są pobudki, ale faktycznie zdarza się to. To może też być przyczyna późniejszych błędów w operatach szacunkowych, bo jeżeli rzeczoznawca nie zbada sytuacji na tyle dokładnie, tylko przyjmie za pewnik to, co oświadcza mu klient, to czasem też może powodować pewne rozbieżności.
Mhm. A powiedz mi, czy ty w ogóle masz jakieś takie marzenie, że coś chciałabyś wycenić, nie wiem, coś takiego niesztampowego, jakąś kopalnię, albo park narodowy, albo nie wiem, jakiś pałac. <laughs>
Nie, nie mam takiego marzenia. Generalnie mam nadzieję, że wraz z upływem kolejnych lat mojej pracy nadal będą mi się jeszcze zdarzać takie wyceny, które będą dla mnie czymś nowym, odkrywczym. Tak, dokładnie.
Zaskakującym.
Bardzo bym tego sobie życzyła, żeby nie popaść nigdy w taką rutynę i sztampę.
Mhm. No właśnie, fajnie. Dobrze, dziękuję Ci, Diana, za dzisiejszą rozmowę. Powiedz mi jeszcze na koniec, na jakim Ty działasz rynku?
Przede wszystkim skupiam się na regionie radomskim i okolicach, natomiast generalnie zdarza mi się również pracować ogólnie w całym mazowieckim województwie i w części świętokrzyskiego, choć nie wykluczam dla ciekawych wycen również całą Polskę.
Mhm. Aha. Rozszerzenia rynku. Okej, rozumiem. Dobra, to dziękuję Ci jeszcze raz serdecznie za rozmowę.
Dziękuję bardzo.
Dajcie znać, czy Wam się podobało. Jeśli macie jakieś pytania do Diany, piszcie w komentarzu. Diana myślę, że chętnie odpowie na pytania.
Oczywiście, jak najbardziej.
Zostawię też w komentarzu kontakt do Diany, jeżeli ktoś byłby zainteresowany. Zapraszamy. To cześć, do zobaczenia w następnych filmikach.